Cześć! Klaudyna z Przebudzenie Świadomości. Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z tematem energii. Bardzo ważny temat i bardzo też szeroki temat. Natomiast ja dzisiaj y, chciałabym Wam opowiedzieć o energii słów. Nie wiem, czy ktoś z Was słyszał o tym, czy ktoś, czy jeszcze nie słyszeliście, ale na pewno na sto procent każdy z Was słyszał choć raz o tym, że słowa mają moc. No i faktycznie <laughs> słowa mają moc, a konkretniej słowa mają określoną wibrację. Są słowa, które, które po prostu są uznane za słowa wysokowibracyjne, czyli takie słowa jak miłość, przyjaźń, radość, dobro, piękno. I są też słowa niskowibracyjne, jak y, jesteś brzydki, jesteś głupi. E, no generalnie każdy z Was jest w stanie <laughs> sobie wyobrazić więcej tych słów e, niskowibracyjnych. Mm, były nawet przeprowadzane na ten temat różnego rodzaju eksperymenty. Jednym z nich, może słyszeliście, jest eksperyment o ryżu w słoiku. Jak nie, to możecie sobie wygooglować. Ja dzisiaj opowiem Wam o eksperymencie, który miał właśnie pokazać moc słów i był przeprowadzony w jednej ze szkół w Emiratach Arabskich i wyglądał on mniej więcej tak, opowiem Wam o nim teraz w skrócie. Eksperyment nosił nazwę taką dosyć mocną, znęcanie się nad kwiatami. I e, był przeprowadzony w ten sposób, że dwie rośliny, dwie draceny miały zapewnione dokładnie te same e, warunki bytowe, czyli dostęp do światła, dostęp do wody, e, ta sama doniczka, podobne miejsce, tak naprawdę, bo one były ustawione niedaleko siebie. Natomiast jedynym e, jakby warunkiem, jedynym, jedyną rzeczą, która je różniła, było to, co słuchały na swój temat. Dlatego, że wcześniej uczniowie z tej szkoły przygotowali, e, przygotowali mm, <laughs> dla jednej rośliny komplementy, a na, dla drugiej można powiedzieć ogólnie obelgi. Czyli jedna roślina przez trzydzieści dni non-stop słuchała komplementów na e, swój e, temat, czyli słów, które powszechnie mm, są uznane za wysokowibracyjne, takich jak miłość, radość, przyjaźń, piękno, dobro, tak? Czyli jesteś ładna, jesteś piękna, świetnie rośniesz, dobrze ci idzie.
A druga roślina słyszała dokładnie odwrotnie. Jesteś beznadziejna, jesteś głupia, jesteś <laughs> brzydka yy, i tego typu rzeczy. Yy. A więc to, był jed-, to była jedyna rzecz, która, która różniła te, te rośliny i na efekty tak naprawdę nie trzeba było długo, długo czekać, bo roślina komplementowana miała się świetnie, natomiast roślina, która słuchała codziennie na swój temat niewspierających słów, miała się z każdym dniem coraz gorzej. Eksperyment był przeprowadzony w szkole i tak naprawdę miał pokazać dzieciom, że ma znaczenie to, co mówią do swoich rówieśników. Ma znaczenie, jakich słów używają, ma znaczenie, czy dokuczają, czy mówią jakieś negatywne rzeczy, obrażają, jakieś obelgi, że to po prostu miało im zademonstrować, że to ma realny wpływ na to, nie tylko jak ta osoba się czuje w danym momencie, ale jak reaguje jej całe ciało. Ta roślina zaczęła więdnąć. Słuchajcie, to jest mocne. Ta roślina zaczęła więdnąć tylko i wyłącznie pod wpływem słów, energii słów, wibracji słów. Um, I to jest jedna rzecz, że słowa mają e, określoną swoją wibrację, natomiast ma również znaczenie jakby intencja, z jaką wypowiadamy dane słowa. Na pewno zdarzyło Wam się być odbiorcą albo nadawcą e, że mm, słów, że na przykład kogoś przepraszacie, albo za coś dziękujecie, albo za coś się cieszycie, ale jakby czujecie, że to, że to tylko słowa są wypowiadane, ale wy czujecie się zupełnie inaczej. I to jakby e, nadaje ładunek energetyczny temu słowu. Czyli tak zwana intencja, która idzie za słowem, również ma znaczenie. Bo każdy z Was przynajmniej raz w życiu poczuł, że jest przepraszany, ale osoba wcale tak naprawdę nie chce nas przeprosić, że za coś ktoś nam dziękuje, ale tak naprawdę nie czuje tej wdzięczności. Mm, więc tak jak mówię, mamy dwie rzeczy, wibrację słowa, ale też jakby intencja, która, intencja wypowiadanego słowa, tak? Czyli osoby, która wypowiada to słowo, to słowo. To również ma znaczenie. Ok, podsumowując, czyli mamy tutaj dwie rzeczy. Słowa mają swoją wibrację, ale również Ty, e, myśląc i czując w odpowiedni sposób, wypowiadając te słowa, nadajesz im dodatkowy ładunek energetyczny. Idąc dalej, dzisiaj chciałam zwrócić Waszą uwagę na słowo muszę.
Zastanówcie się, ile razy w ciągu dnia używacie słowa muszę. Muszę wstać wcześnie rano. Muszę jechać do pracy. Muszę zawieźć dzieci do szkoły. Muszę ugotować obiad. Muszę poćwiczyć. Muszę schudnąć. Muszę coś zrobić. Muszę zrobić pranie. Muszę, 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 muszę. Przyglądając się słowu muszę, po pierwsze ma ono wibrację taką trochę jedną z tych niższych, z tych cięższych wibracji, dlatego że jest ono związane z powinnością, z tym, że coś jest narzucone tobie, czyli jak gdyby e, jest zupełnie inaczej, jak wypowiadasz, że coś chcesz zrobić, a że coś musisz zrobić, że czegoś pragniesz, a coś musisz. Czujecie na pewno, że jest zupełnie inna energia za słowem muszę i chcę. Eee, no i właśnie, to ma znaczenie. To tak zwany e, mała zmiana, duży efekt. To, jakich słów używasz, ma znaczenie. I przyglądając się dzisiaj słowu muszę, zastanówmy się, e, jak dana czynność, tak, e, którą musisz zrobić, jest odbierana podświadomie przez twoje, przez twoje ciało. Czyli odbierana jest coś, yy, odbierana jest na poziomie energetycznym, na poziomie podświadomym, jako powinność, jako obowiązek, jako coś ciężkiego, coś, co trzeba zrobić, ale niekoniecznie chce się to robić. Coś, co trzeba zrobić, coś, co jest twoim, twoją, twoim obowiązkiem, co jest wpisane gdzieś w twój rozkład dnia, ale być może nie sprawia ci radości, chociaż niekoniecznie wypowiadając te czynności, które musisz zrobić, tak jest. Ale używając tego słowa, twoje ciało, twoja podświadomość, twoja energetyka już odbierają wibracje na pewnym poziomie. Dlatego proponuję Ci dwie rzeczy. Pierwszą rzecz to jest w ogóle zrobienie sobie takiego audytu, ile razy w ciągu dnia używasz słowa muszę. Eee, a następnie jak zobaczysz, że skala używania tego słowa muszę jest naprawdę du- duża, to zastanów się, w, jaki spo- w jakim słowem można by zastąpić słowo muszę, aby nadać tym czynnościom wszystkim, które musisz, więcej lekkości.
Kontynuując jeszcze temat właśnie muszę, nie muszę, chciałam Wam powiedzieć, że co do zasady Wy nic nie musicie. Nie musicie wstawać rano, nie musicie chodzić do pracy, nie musicie odwozić dzieci do szkoły. Tak naprawdę na, na poziomie decyzyjności Wy wybieracie się to, wy wybieracie to zrobić. Decydujecie się wstać o określonej godzinie, wykonać określone zadania. To jest Wasza decyzja. Moglibyście równie dobrze podjąć decyzję, że tego nie będziecie robić, ale z jakichś powodów decydujecie się to robić. I to jest okej, ale trzeba mieć świadomość, że nie musicie tego robić, tylko że wybieracie to robić. I to już jest pierwsza zmiana w Waszej świadomości, którą dobrze zaimplementować do Waszego życia. Czyli nic z czynności, które dzisiaj wykonujesz w swoim życiu, nie musisz, możesz, to jest Twój wybór. Świadomy wybór. Chcę robić te konkretne rzeczy. To jest pierwsza sprawa. No i teraz druga, drugi krok to zastanowić się w takim razie, ok, skoro ja to wybieram, wybieram dla siebie dzisiaj wstać rano, zrobić jogę, pomedytować, zjeść śniadanie, iść do pracy, pobawić się z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Skoro to są moje decyzje na mój dzisiejszy dzień, to jak mogę nadać tym czynnościom jeszcze więcej lekkości poprzez dobór odpowiednich słów. Eee, no i tak właśnie w filmiku tu już dzisiaj padło słowo jedno chcę. Może nie jest ono jeszcze najlepszym wyborem, ale jest już yy, energetycznie lżejsze od strowa, słowa muszę, czyli muszę ciężko, chcę trochę lepiej, decyduję się, fajnie, biorę odpowiedzialność, decyduję się dzisiaj zrobić ćwiczenia, decyduję się dzisiaj iść na siłownię, decyduję się dzisiaj zawieźć moje dzieci do szkoły. Wybieram to, wybieram to dla siebie. Mm, już brzmi jeszcze lepiej, jeszcze lepsza energia za tym idzie. A, a jakbyście zastanowili się w takim kontekście jeszcze szerszym nad słowem muszę, chcę, wybieram, decyduję się i popatrzyli tak globalnie, na przykład to, że możesz rano wstać o szóstej rano i ćwiczyć jogę. Czy to tak naprawdę nie jest Twoim przywilejem, że jesteś zdrowy, że obudziłeś się tego dnia, że Twoje ciało się rusza, że Twoje ciało jest na tyle zdrowe, że może wykonywać ćwiczenia, że y, jesteś na tyle świadomą osobą, że wiesz, że wykonywanie ćwiczeń dla Twojego ciała robi mu dobrze, że po wykonaniu tych ćwiczeń czujesz się świetnie. Czyli tak naprawdę, czy to jest Twoja powinność, czy to jest Twój przywilej, że możesz to robić. Zawożenie dzieci do szkoły. Czy tak naprawdę to nie jest przywilej, że masz dzieci, Marzenie wielu osób niespełnione, a Ty je masz. Czy to nie jest przywilej, że Twoje dzieci chodzą do szkoły, że żyjemy w takim kraju, w takim państwie, gdzie dzieci chodzą do szkoły, a na przykład nie idą do pracy, albo jest wojna i siedzą w bunkrze? Czy to nie jest przywilej, że masz dzieci, że one mogą chodzić do szkoły, że Ty ma, możesz je zawieźć do szkoły, to znaczy, że masz samochód, to znaczy, że umiesz prowadzić samochód, to znaczy, że Twoje dzieci są zdrowe, chodzą do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Zmiana perspektywy patrzenia na czynności, które musimy wykonywać w ciągu dnia, jest naprawdę sama w sobie świadomość tego. Po drugie, wybór odpowiednich słów powoduje, że idzie zupełnie inna energia do tej czynności, którą wykonujesz i samoistnie pojawia się uśmiech na Twojej twarzy. Bo jak musisz coś zrobić, to jest ciężko, a jak możesz coś zrobić, bo chcesz, bo wybierasz, bo to jest Twój przywilej, że możesz to robić, to zobaczcie, jak to powoduje zmianę energetyczną e, Twojego nastawienia, Twojego działania i, i samej tej czynności. E, dzisiaj to tyle chciałam Wam opowiedzieć. Tak jak mówię, zwróćcie na to uwagę, jeśli chcecie, bo jest to bardzo mała zmiana, którą można wprowadzić już dziś, już teraz, e, samą tylko świadomością tego faktu. Jest to mała zmiana, a efekt jest duży, szczególnie w energii i w Waszym nastawieniu do, do tych czynności. Dzięki za dziś. Dajcie znać w komentarzu, ile razy w ciągu dnia używacie jeszcze słowa muszę. Oby coraz mniej każdego dnia. Tego Wam życzę. Pięknego dnia dla Was i do usłyszenia. Pa!